Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj wicemarszałek Sejmu, szef klubu Prawa i Sprawiedliwości Ryszard Terlecki. Dzień dobry, panie marszałku.
Witam, witam panie redaktorze.
Panie marszałku, premier Mateusz Morawiecki wczoraj w Polsacie potwierdził to, o czym mówiło się nieoficjalnie dotąd, że Polska wysyła na Ukrainę także czołgi. To są setki czołgów?
Panie redaktorze, no nie mówmy o tym głośno, to być może coś tam zostało wysłane, ale czas na to, żeby o tym opowiadać, dopiero nadejdzie.
To, panie marszałku, czas na to, żeby powiedzieć o innym działaniu. Myślę, że jest odpowiedni, bo rząd wysłał na zachód Europy billboardy w ramach akcji Stop Russia Now. No tymczasem, jak pisze Onet, Polska pozwoliła na kilkukrotny przelot rosyjskich samolotów z paliwem do elektrowni na Węgrzech. No to chyba nie jest działanie, panie marszałku, w myśl zatrzymaj Rosję teraz.
No, różne są uwarunkowania różnych działań, także gospodarczych. No to jest pytanie do rządu, nie specjalnie.
Jasne, że panie marszałku, no Europa Zachodnia się tymi uwarunkowaniami właśnie zasłania, a polski rząd wzywa do szybkich działań tu i teraz już, które mogłyby uderzyć w Rosję. Więc pytam, czy to się wpisuje w to, czego rząd chce od innych, czego rząd oczekuje od zachodniej Europy, czy może wprost przeciwnie?
No pytanie, tak. Pytanie jest takie, czy jesteśmy, znaczy Europa, wolny świat jest w stanie zatrzymać agresję rosyjską na Ukrainę i jednym z elementów, wydaje się, niezbędnych do tego są stanowcze sankcje ekonomiczne, stanowcze i skuteczne. No takich wciąż one jeszcze nie są, wydaje się, wystarczające, więc w różnych sprawach należy tutaj alarmować czy nalegać.
Mhm. No ale to pytam, czy to nie był błąd, panie marszałku, pozwolenie na to, żeby rosyjskie samoloty z tym paliwem do węgierskiej elektrowni przez Polskę kilka razy leciały.
Ja nie znam szczegółów przelotu, więc tu musi pan pytać przedstawicieli rządu.
Okej, panie marszałku, to teraz o głosowanie w sprawie prezesa NBP zapytam, to już rzecz absolutnie w gestii pana marszałka, jeżeli chodzi o harmonogram obrad Sejmu. W tym tygodniu dojdzie do tego głosowania?
Chcielibyśmy, żeby doszło. Jutro jest prezydium Sejmu i konwent seniorów, który ostatecznie, można powiedzieć, ustali czy zatwierdzi plan najbliższego posiedzenia w środę i czwartek. No i chcielibyśmy oczywiście na tym posiedzeniu przegłosować wybór prezesa Narodowego Banku Polskiego.
Czy zwłoka, panie marszałku, w tej sprawie świadczy o tym, że jest problem Z sejmową większością dla kandydatury prezesa Narodowego Banku Polskiego Adama Glapińskiego. Czy Prawo i Sprawiedliwość nie jest pewne tej większości?
No wydaje mi się, że zwłoki specjalnej nie było. No, dopiero co, prawda, pracowała komisja, która opiniowała kandydaturę prezesa Adama Glapińskiego i teraz.
No ale sama komisja już grubo miesiąc po wniosku samym chyba pana prezydenta.
No tak, ale to czas jest bodaj do czerwca, więc to trzeba było. No, harmonogram Sejmu ma swoje, prawda, priorytety, są ustawy pilniejsze, mniej pilne, no te, które sprawy, które nie wymagają, prawda, bardzo pilnego działania, no to się czasem odkłada i tutaj też tak się działo, że ponieważ z tym było jeszcze trochę czasu, więc nie należało się spieszyć. No ale teraz już wszystko na to wskazuje, ta sprawa zostanie rozstrzygnięta.
I pan marszałek jest pewny, że jest większość dla wniosku prezydenta w tej sprawie?
No generalnie jestem, dlatego że w każdej sprawie, na której nam tak naprawdę zależy, no to jednak większość bezpieczną mamy. No czasem rzeczywiście zdarzają się jakieś wpadki, ktoś się pomyli przy głosowaniu, ktoś wyjedzie, nie dojedzie i tak dalej. I zdarzało się już parę razy w drobnych sprawach, że przegraliśmy głosowanie, no ale to bynajmniej nie świadczy o tym, że tracimy większość.
Panie marszałku, to teraz o jeszcze jednej sprawie, w której no z większością może nie być łatwo. Chodzi o projekt prezydencki dotyczący Sądu Najwyższego, likwidacji Izby Dyscyplinarnej. Trwają prace nad nim od kilku tygodni. W tym tygodniu ta sprawa też zostanie rozstrzygnięta na rozpoczynającym się jutro posiedzeniu Sejmu?
No chcielibyśmy, zależy wszystko od prac komisji. Za chwilę, no nie za chwilę, za godzinę o 10:00 zbiera się komisja, która będzie ten projekt, czy te projekty procedować, choć tu oczywiście kluczowy jest projekt pana prezydenta. Do tego i opozycja i złożyła rozmaite poprawki. Jak słyszymy, także Solidarna Polska jakieś poprawki przedstawia. Więc no, pytanie, które będą do przyjęcia, które zostaną odrzucone i jaka jest tutaj no, możliwość ewentualnych jeszcze jakichś korekt czy ulepszania projektu pana prezydenta. Na to pytanie odpowiedź będziemy znali po posiedzeniu dzisiejszej komisji.
Panie marszałku, ale komisja to nie będzie tylko odzwierciedleniem politycznych ustaleń liderów Prawa i Sprawiedliwości i Solidarnej Polski. To nie jest tak, że w tej sprawie i tak trzeba się było wcześniej dogadać po prostu?
No nie, no to jest oczywiste, że rozmowy trwają, trwały i
No więc pytam, czy jest uzgodnienie w sprawie tych poprawek, czy macie wspólne stanowisko, czy projekt będzie przyjęty?
mam nadzieję, że ono jest... Tak, no to się właśnie wszystko rozstrzygnie już w akcji, czyli na komisji i potem na sali plenarnej. Mam nadzieję, że wszystko odbędzie się tak, jakbyśmy chcieli, czyli że projekt ten być może z jakimiś niewielkimi zmianami zostanie przyjęty.
Jak rozumiem, ta zmiana, bo mówił o tym też w Radiu Plus prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński, zmiana dotycząca tak zwanego testu niezależności sędziów, to jest akceptowana zmiana przez Prawo i Sprawiedliwość.
No to jest dyskusja właśnie między innymi nad tym szczegółem, która się toczyła i mam nadzieję, że uzgodnienia będą możliwe do przyjęcia przez wszystkie strony.
Panie marszałku, a jeżeli z Solidarną Polską nie uda się w tej sprawie porozumieć, to co to będzie oznaczało?
No ja
Koniec koalicji Zjednoczonej Prawicy?
wciąż mam nadzieję, że zwycięży rozsądek i porozumiemy się i Zjednoczona Prawica będzie funkcjonować dalej sprawniej i tak jak to było dotychczas. No, więc nie chcę tu przewidywać scenariuszy złych, gdyby nastąpił jakiś wypadek przy pracy, czy jakaś generalna różnica zdań.
Mhm. No ale ta generalna różnica zdań, panie marszałku, to już trwa od bardzo dawna, bo od roku niemal są zapowiedzi likwidacji Izby Dyscyplinarnej i cały czas no, nie możecie tego w swoim obozie ustalić, uzgodnić i zrobić po prostu.
No tak, Solidarna Polska.
No tym samym 60 miliardów złotych z Unii Europejskiej ciągle do Polski żadne z tych pieniędzy nie popłynęły. Więc no, problem jest faktem.
No tak, ale wydaje się, że już najwyższy czas, żeby tą sprawę rozwiązać. Wydaje się, że projekt prezydencki jest tu pewnym wyjściem z tej, jak pan mówi, patowej, trwającej już długo sytuacji. Wobec tego jest jasne, że musimy tu wykonać, nie chcę powiedzieć krok wstecz, ale pewien gest, który sprawi, że te pieniądze trafią do Polski.
Ale to jest, panie marszałku, już taki ostateczny sprawdzian i test dla koalicji rządzącej. Czy sprawa może być znowu odwlekana i kolejne miesiące może to wszystko się przeciągać?
Wydaje mi się, że to jest jednak sprawa, no, która już nie pozwala na odkładanie, na przewlekanie i że trzeba ją teraz rozstrzygnąć.
Czyli jeżeli teraz rozstrzygnie się negatywnie, to panie marszałku,
Nie wyobrażam sobie, żeby tak miało się stać, ale gdyby tak się stało, to znaczy, że trzeba podjąć daleko idące <laughs> decyzje, tak to nazwę, czyli że sojusz Zjednoczonej Prawicy zbliża się do jakiegoś przełomu.
a to by oznaczało, jak rozumiem, wybory jeszcze jesienią tego roku.
No to taki wariant oczywiście też jest możliwy.
Czyli panie marszałku, no mimo że do wyborów zostało półtora roku, to wcale nie jest przesądzone, że nie odbędą się one wcześniej, no bo też myślę, że opozycja raczej przychyliłaby się do poparcia tak wniosków w tej sprawie.
No obawiam się, że, znaczy obawiam, to tak przypuszczam, że opozycji wcale nie zależy na przyspieszaniu wyborów, bo ani nie jest przygotowana do tego, żeby objąć władzę, ani no nie, to jest oczywiście powód zasadniczy, a po drugie no, liczy na to, że za półtora roku będzie miała większe szanse na dobry wynik niż w tej chwili, czy niż za parę miesięcy. Więc to nie jest tak, że opozycja chce wyborów. Opozycja nie chce <laughs> wyborów. Natomiast no zobaczymy, czy sytuacja nie wymusi jakichś działań tutaj przyspieszających termin wyborów.
To panie marszałku, jeszcze zacytuję pana słowa z felietonu dla Głosu Tygodnika Nowohuckiego. Pan marszałek powiedział, że PiS idąc do wyborów będzie musiało wziąć pod uwagę zaangażowanie i lojalność posłów waszego klubu i odsiać wszystkich, którzy stwarzali kłopoty w obecnej kadencji. No to można czytać tak, Solidarnej Polski nie będzie na listach Prawa i Sprawiedliwości?
No tak dokładnie uważam. Panie redaktorze, w tej chwili jest tak, że Zjednoczona Prawica funkcjonuje jednak razem i oczywiście nasi koalicjanci znajdą się na naszych listach, gdy nadejdzie termin wyboru. Natomiast gdyby doszło do jakiegoś pęknięcia, prawda, do jakiegoś załamania spójności Zjednoczonej Prawicy, czego nie przewiduję, no ale teoretycznie jest to możliwe, no to wtedy będę stanowczo za tym, żeby na listach znaleźli się tylko przedstawiciele naszej formacji.
A mówił to wicemarszałek Sejmu, szef klubu Prawa i Sprawiedliwości Ryszard Terlecki. Bardzo panu marszałkowi dziękuję za rozmowę
Dziękuję bardzo.
i dobrego dnia życzę. Dobrego dnia życzę również państwu i dziękuję za uwagę.
Wzajemnie.
Do usłyszenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.